Dwie warstwy bajki prezentują Wrona i świstak. W zagrodzie harmider. Dziś mamy zebranie. Tako rzecze ten świstak najstarszy w swym stadzie. Posturą niepozorny, lekko utyka, lecz nie bój się, widzu, on władzą kurnika. W kurniku kurek bez liku i kogut na grzędzie. Od lat siedzi wielu, mówi, szybko nie zejdę. Zagroda tu duża, a w zagrodzie zasady. Gdy mówi coś świstak, my tylko słuchamy. Raz mądrze, raz głupio, lecz kurka pamięta. Sypnął nam ziaren nie tylko od święta. On lepszy, brzuch pełny i czysta tu rasa. Nie mieszają się kurki nasze z kurkami ze świata. W kącie kurnika zaś siedzą te kurki, co kiedyś bez świstaka wchodziły na murki. Im źle. I ziarno też nie smakuje, bo choć pięć ziaren więcej, to dane, więc truje. Dlaczego zebranie, pytasz czytelniku? Dlaczego przed chatką zwierząt bez liku? To wrona na środku stoi podwórka. Wyjątkowa to wrona, rude ma piórka i kracze inaczej, jakby z zachodu. Była tu kiedyś, znów chce dziś do domu. W zagrodzie niepewność, na grzędzie są spory. Wrona czy świstak? Niech będą zawody, więc każda dziś kurka głos ma tylko jeden, zliczyli te głosy. Rachował tu jeleń. W obozie wrony. Wiktoria! Zwycięstwo! Dziś przejmę tu władzę, ka, to nagroda za męstwo. Ale co to? Kurnik zamknięty na klucz? Ten klucz trzyma świstak, a za nim kurek sznur? Wrona trzepocze ze złości skrzydłami. Pal sześć wasze klucze, ha, ja wchodzę tu z drzwiami. Trzy świnie na rozkaz wybiły drzwi, w drzwiach stanął kogut i krzyknął: ani mi się śni! Lecz wrona nie słucha koguta w ogóle. Posprzątam tu dobrze, choć ręce pobrudzę. Nowe porządki, ani kroku wstecz. Lecz na zewnątrz świstak już chwyta za miecz. Chaos! Anarchia! Powstrzymać inwazję! Z drzwiami nie wolno, to przecież bezprawne. Kury po połowie podzieliły zagrodę. Nikt cofnąć się nie chce, nikt cofnąć nie umie. Po dwie mają grzędy, po dwa też poidła. Dwie różne przypinki przypięły do piórka.
Papugi i sowy zaś robią hu, hu, tylko nasi mają rację tu, tu. Tak szykują się już do pełnego zderzenia. Na środku podwórka dwunasta niedziela. Lecz co to? Gdy wszyscy już stoją na miejscach, gdy już mieli ruszać do bitwy, rozszarpać skrzydełka, gdy mieli sąsiedniej kurce wyłupać już oczy, słyszą? A tu ktoś krzyczy w niebiosy. Lis napadł kurnik! Kurnika już nie ma! Co teraz poczniemy? Bez dachu schronienia. Trzeba budować znowu od zera. Na cóż nam była ta cała afera?